Witaj. W dzisiejszym nagraniu popatrzymy, jak można zmienić moduł listy produktowej, jakie mamy tam ustawienia, co możemy z takim modułem zrobić. Obecnie na stronie głównej sklepu możemy zobaczyć taką listę produktową po wybraniu kategorii, na przykład fotele domowe. W tym momencie, jak zwrócimy uwagę, z tej kategorii nam pokazuje wszystkie produkty, które zostały przypisane do fotele domowe, plus po lewej stronie mamy informacje o kategoriach, jakie są wpisane w panelu administracyjnym sklepu i też w pozostałych nagraniach pokazałem, jak dodaje się takie kategorie, zapraszam Cię serdecznie. Oraz dodatkowy filtr wyszukania, opcja modułowa, standardowo szukanie fraz i szukanie produktów po cenie, plus jako osobny zakres wyświetlania cech parametrów dodatkowych produktów, do których informacje są przypisywane. Temat tych parametrów dodatkowych i przypisywanie ich do produktów też omawiałem w osobnym nagraniu, do którego Cię serdecznie zapraszam. Sprawdźmy obecnie, jakie są możliwości definicji takiego modułu, aby inaczej on wyglądał. Przejdźmy ponownie do panelu administracyjnego sklepu, do sekcji konfiguracja, wygląd sklepu, kreator wyglądu. W kreatorze szablonu wybierz opcję listy produktowej, która znajduje się pod druga po stronie głównej, wskazana ikona. Jak widzisz, ten moduł w tym momencie jest obecny. Po najechaniu myszki ten moduł po prawej stronie masz ustawienia wyglądu. I sprawdźmy, jakie mamy tutaj opcje dostępne. Po lewej mamy listę produktów do wyświetlania na liście po wyborze kategorii. Jest od sześciu do sześćdziesięciu. Polecamy mniej więcej wyśrodkować, aby nie było tego efektu nieskończonego przewijania. Chociaż jak widzisz, masz możliwość wyświetlania sześćdziesięciu takich produktów na liście. Poniżej to są ustawienia globalne kategorii. Możesz zdefiniować, jakie ma być domyślne sortowanie tych produktów po wybraniu, po przejściu na tą listę. Mamy, jak widzisz, datę dodania. Możesz też ustawić po symbolu najpopularniejszych produktów według zakupów, producenta, ceny czy nazwy. No i czy ma być rosnąco czy malejąco. Dodatkowo, jeżeli wyświetlasz produkty ze stanem zerowym czy z ceną zerową, to czy one mają być losowo wyświetlane na tej liście, czy mają być dodawane na koniec listy, na koniec paginacji strony. Tutaj sugerujemy ustawiać tą opcję na tak. Dodatkowo, jeżeli chcesz, możesz na wersji mobilnej takiego sklepu, na przykład na smartfonie, wyświetlić opis kategorii. Prezentacja opisu kategorii również została omówiona w, w osobnym nagraniu, do którego Cię serdecznie zapraszam. Jeżeli ustawimy sobie opcję na tak, to wtedy pozycja opisu kategorii, czy ona ma być na górze, czy na dole. Dodatkowo możemy ustawić, czy ma pokazywać się wyszukiwarka na liście produktów, czy nie. Domyślnie tak, no bo to zawsze jest dostępne dla klienta.
Pokazuj parametry na liście produktów, czyli te, te cechy, które mają przypisane informacje do w produktach, czy one mają się też wyświetlać po wyborze kategorii. Ostatnia opcja, filtrowanie parametrów, jest wskazaniem informacji, czy klient po wyborze danej cechy ma kliknąć w opcję szukaj, czy też ma się dziać to automatycznie. Zapiszmy i zwróćmy jeszcze na to uwagę. Tu fotele domowe, jak wcześniej pokazywałem. Mamy tą opcję szukania parametrów. W tym momencie wybraliśmy automatyczne, więc kliknięcie tą opcję powoduje przeładowanie strony i wyświetlenie produktów z danej opcji. Tak samo na przykład jakbyśmy wybrali od ręki, strona się przeładuje i pan pokazuje produkty z taką cechą. Wróćmy jeszcze do kreatora szablonu. Wróćmy do edycji. Tu chciałbym zwrócić uwagę, że to jest standardowe wykorzystywanie tego modułu. Przydaje się przy okazji wtedy, kiedy wyświetlamy jeszcze menu po lewej stronie. Natomiast zwróć uwagę, po prawej stronie masz menu obrazkowe, w którym możesz wybrać sposób wyświetlania modułu. Pierwszy to jest ten, który widzimy aktywny, jaki na stronie. Tu pokażę Ci, jak on wygląda. Podmieńmy go. Zwróć uwagę od razu, że znika menu po lewej stronie i pojawia się galeria produktowa. Po zapisie przejdziemy na stronę i wybierzmy jeszcze raz tą kategorię. Parametry wskoczyły nam u góry do wyszukiwania takich informacji i poniżej mamy te produkty jako galeria, czyli zdjęcia, tytuł produktu oraz kwota produktu, kwota zakupu. Takie ustawienie przydaje się wtedy, kiedy sprzedajesz w swoim sklepie produkty, na przykład ubrania, buty, prezenty, czy też na przykład produkty jubilerskie. Ładnie się to wtedy prezentuje, spełnia swoją funkcję. Natomiast wróćmy jeszcze do kreatora. Zobaczmy, jak wygląda jeszcze inna lista produktowa. W dwóch pierwszych opcjach mieliśmy galerię z listą kategorii, bez listy kategorii. Jest jeszcze moduł wyświetlania produktów z większą ilością. To też na zasadzie galerii, ale z większą ilością na stronie. Jeden jedyny moduł, który nam wyświetla produkt z listą jeden pod drugim, z informacją o opisie skróconym. Zamieńmy, zapiszmy. Wejdźmy w ustawienia wyglądu tego szablonu. Opcje są identyczne, nic się tutaj nie zmienia. Przejdźmy na stronę główną sklepu, aby zobaczyć, jak wygląda taki moduł. Znów wybierzmy fotele domowe. Jak widzisz, produkt jest wyświetlany jeden pod drugim, a po prawej stronie wyświetla się opis skrócony. Opis skrócony ma na zasadzie zachęcać tego klienta do sprawdzenia dalszych informacji.
Moim zdaniem taka forma prezentacji przydaje się wtedy, kiedy masz produkty bardziej takie techniczne, typu narzędzia budowlane, narzędzia ogrodnicze czy inne podobne. Dodatkowo też można wyświetlać informacje o parametrach dodatkowych, takich technicznych, które będą opisywać nam przeznaczenie produktu. Informacje o tym, jak modyfikować parametry dodatkowe, zostały te informacje nagrane na innym filmie, do którego Cię zapraszam. Zapraszam Cię również do pobawienia się takim modułem, sprawdzenia ich ustawień, sprawdzenia, który z tych modułów będzie najbardziej dla Ciebie korzystny. Zapraszam Cię również do kolejnych nagrań. Dzisiaj to już wszystko. Zapraszam Cię także do artykułów blogowych, gdzie znajdziesz wiele ciekawych informacji.